Nie wiesz, jaki olej zastosować do swojego silnika? Skończyły się czasy, gdy dobieraliśmy olej tylko na podstawie parametru lepkościowego, a także skończyły się czasy, gdy zalewano olej o wyższej lepkości w momencie, gdy samochód osiągał jakiś określony przebieg, sto pięćdziesiąt czy dwieście tysięcy kilometrów. Dzisiaj jest tak, że trzeba stosować olej taki, jak zalecił producent. Chodzi mi tutaj o specyfikację. Należy wybrać olej dobrej jakości, odpowiadający specyfikacji producenta, tak zwanej aprobacie. Jeśli masz wątpliwości, jaki wybrać olej, jaka specyfikacja jest dedykowana do silnika Twojego samochodu, jest bardzo proste rozwiązanie. Wystarczy wejść na stronę liqui moly kropka p l, tam jest katalog doboru oleju. Wybierając producenta, model samochodu, typ silnika, dobierzesz olej idealnie dopasowany do Twojego silnika. Najprostszym rozwiązaniem jest zlecenie doboru i wymiany oleju wykwalifikowanym specjalistom z warsztatów sieci LiquiMoly ProLine Service.